Cześć! Dziś przychodzę do Was z tym obiecanym filmem na ten sześciokąt, które te sześciokąty wykorzystuję do zrobienia kocyka temperaturowego na 2026 rok, więc mam już tutaj troszeczkę. Dziś będzie tutorial, ale jak już będę zszywała te sześciokąty, to też Wam pokażę, jak zszywać. Więc zaczynamy. Do moich sześciokątów wykorzystuję włóczkę Gazzal Baby Cotton XL i dziś mam kolor 3413 i szydełko 3,5. I to jest tyle, co Wam potrzebne. Zaczynamy od 5 oczek łańcuszka, które zamykamy oczkiem ścisłym, więc robimy pętelkę. 5 oczek łańcuszka. I zamykamy oczkiem ścisłym. Wiadomo, to jest sześciokąt, więc też będziemy mieli takich 6 sekwencji, które Wam zaraz pokażę. Zaczynamy tutaj, w tym rzędzie zaczynamy 5 oczek łańcuszka jeszcze raz. 2, 3, 4, 5 i wbijamy się tutaj okrąg, nawijamy włóczkę, będziemy robili słupki, więc wbijamy się, robimy 3 słupki. Raz, dwa, trzy, dwa oczka łańcuszka i znowu 3 słupki. Raz, dwa, trzy, dwa oczka łańcuszka. I takich sekwencji zróbcie 5 na razie. Oczywiście jak zawsze coś się zdarzy, że o czymś zapomnę powiedzieć. Tutaj tą nitkę od razu sobie obrabiamy tymi słupkami, łapiemy po prostu jak się wbijamy. Pokażę na przykładzie jednego, że jak się wbijamy, to od razu, żeby tą nitkę złapać, dzięki temu nie będziemy musieli jej chować. A to muszę spróć. I teraz tak, jak mamy tutaj 5 sekwencji, oczywiście trzeba to też troszeczkę tak ściskać, żeby nam się to zmieściło wszystko. Więc mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Znów robimy dwa oczka łańcuszka po tym piątym. I teraz robimy dwa słupki tylko, dlatego że te 5 oczek łańcuszka, które tutaj robiliśmy, już przyjmujemy jako słupek, czyli 3 oczka łańcuszka i 2 na poprzeczkę. Więc teraz tylko dorabiamy tutaj dwa słupki i wbijamy się oczkiem ścisłym w trzecie oczko, czyli raz, dwa, trzy. Wbijamy się w trzecie oczko. Więc teraz idziemy znowu do góry. Teraz robimy 3 oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy. I musimy każdym będziemy dodawać po prostu tutaj te poprzeczki, musimy dodać dwa słupki, więc robimy tak, jeden słupek w poprzeczce, dwa oczka łańcuszka, jeden słupek. I teraz po prostu robimy tutaj normalnie 3 słupki na tych, które mieliśmy w poprzednim rzędzie, czyli raz, dwa, trzy, trzy i znowu doszliśmy do poprzeczki i znów tutaj robimy jeden słupek, dwa oczka łańcuszka i znów jeden słupek. I to jest tyle w tym rzędzie. I każdy kolejny rząd będziemy już robić tak samo, czyli robimy znów 3 słupki z poprzedniego rzędu i mamy poprzeczkę i robimy jeden słupek, dwa oczka łańcuszka i słupek. I tak zróbcie do tego momentu. I teraz jak już doszliśmy tutaj do tego momentu, tą poprzeczkę mamy zrobioną, wbijamy się i robimy słupek, w kolejnym słupek i tutaj łapiemy trzecie oczko, zamykamy oczkiem ścisłym. Po prostu te 3 oczka traktujemy jak swój pierwszy słupek, czyli mamy 5. Teraz mamy tutaj, musimy mieć 5 słupków w każdej sekwencji. Sekwencji oczywiście 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz przechodzimy do kolejnego rzędu i robimy tak samo jak ten, tylko po prostu teraz już będziemy robili nie tutaj 3 słupki, tylko 5. Więc znowu 1, 2, 3. Teraz już mamy tutaj słupek, więc musimy zrobić wbicie pod te nitki i zrobić słupek. I przechodzimy znów do poprzeczki i robimy poprzeczkę tak samo jak poprzednio, czyli słupek, dwa oczka łańcuszka i słupek.
I dalej robimy 5 słupków. 1, 2, 3, 4, 5. I mamy poprzeczkę, więc słupek, dwa oczka i słupek. I dalej robimy 5 słupków i całe to okrążenie do tego momentu. Więc jak już tutaj doszliśmy do tego momentu, zakończamy tak jak poprzednio. Trzecie oczko łańcuszka robimy oczko ścisłe. I teraz będziemy robili już ostatni rząd, bo ja robię te swoje heksagony, właśnie sześciokąty, heksagony, robię na 4 rzędy. Raz, dwa, trzy, cztery. Wy oczywiście możecie zrobić mniejsze, większe, zależy jak Wam się podoba, jak chcecie. Po prostu każdy rząd już będziemy robić tak samo. Więc 3 oczka łańcuszka. Teraz w tym rzędzie właśnie uzyskaliśmy 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. W każdym po 7. A teraz po prostu uzyskamy 9, no bo jakby do każdego tutaj dochodzą dwa słupki, więc 3 oczka łańcuszka, wbijamy się tutaj, robimy słupek, 1, drugi, czyli mamy 3, licząc te 3 oczka łańcuszka i oczywiście na poprzeczce słupek, dwa oczka i słupek. Nie wiem, jak to mi się tam dobrze nagrywa, czy mi nic nie ucieka, ale mam nadzieję, że jakoś tak jasno tłumaczę. Więc 1, 2, Wiadomo, ja też Wam nie pokazuję tak dokładnie, jak robić słupek, czy oczko ścisłe, czy coś tam, no bo już jakby takie filmy na moim profilu też są, więc możecie sobie tam przejść i zerknąć, ale myślę, że jesteście na takim etapie, że słupek czy oczko ścisłe umiecie zrobić. Więc tak, mamy 7, tak? Raz, aha, to już będzie 8 powinno być. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I teraz doszliśmy do poprzeczki, więc słupek, dwa oczka łańcuszka i słupek. I znów Robimy tutaj 7 i na poprzeczce słupek, dwa oczka łańcuszka, słupek. I to jest ostatni rząd. Zaraz Wam pokażę, jak kończymy. Więc doszłam tutaj już do tego momentu, że mam tutaj zrobione te wszystkie słupki i wbijam się oczkiem ścisłym w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągam troszkę taki dłuższy koniec, żeby obciąć i schować nitkę. Tak, tutaj to też możemy sobie obciąć. I chowamy. Ja po prostu chowam sobie tak, że tutaj sobie troszkę ściągam, wbijam się pod te dwie nitki. O, też sobie tutaj ściągam. To mi się tak fajnie zamknęło. I po prostu przechodzę sobie do tyłu, zahaczam o jakąś tam nitkę. Robię taki supełek, żeby mieć pewność, że mi się to w trakcie użytkowania żadne nitki nie będą wychodzić. Choć w jednym mi wyszło troszkę, ale to dlatego, że za krótką obcięłam. Więc tak to wygląda z tej strony. Tu mam supełek zrobiony i po prostu sobie już od strony lewej chowam niteczki. Więc mam schowane już tutaj wszystko. I ja jeszcze swoje sześciokąty, żeby one właśnie miały taki kształt, blokuję na takiej macie. Oczywiście to nie jest konieczne, bo one i tak mi się wydaje, że fajnie wyglądają, no ale jednak ja sobie tak przyjęłam, żeby je tak fajnie naciągnąć, więc naciągam i pryskam samą wodą. Tak, ja coś obficie, tutaj teraz nie będę pryskać, żeby sobie tak wszystkiego nie pomoczyć, tylko po prostu chciałam Wam pokazać, więc spryskuję dość obficie wodą te heksagony i zostawiam do wyschnięcia. I tak to się właśnie prezentuje. Tu oczywiście mi się teraz troszkę pomieszały, ale tak wyglądają gotowe, zblokowane sześciokąty. Także dziękuję, jeśli oglądaliście, dziękuję Wam bardzo. Zostawcie lajka, jeśli Wam się ten film podoba. Piszcie, jakie chcecie zobaczyć, co Wam może coś nie dopowiedziałam, coś jeszcze nie rozumiecie, więc dajcie mi znać. Ja oczywiście postaram się wszystko dograć, wytłumaczyć. Też pojawi się jakiś taki dłuższy film na temat tego kocyka i ogólnie jakie mam teraz plany. Więc dziękuję Wam za dziś. Pa!